This is fucking awesome. This is fucking awesome.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Krzysiekwer, a to kolejny odcinek z gry Gothic. No więc ostatnio trochę żeśmy tych goblinów pobili. Teraz zanim zacząłem, włączyłem przycisk nagrywania, ubiłem 3 albo 4 i wchodzę dalej do środka. Potem się wszystko pozbiera, to wracając. Teraz muszę pamiętać o częstszym zapisie, żeby nie było takiego przypadku jak wcześniej, w wcześniejszym odcinku. No, tam jest czarny goblin. Wybawmy je. Wow. Teraz to ich wybawiłem. Może jeszcze jeden level się wbije. Się zatrzymały tu już? Dobra. Leć! No właśnie. Teraz będzie trzeba potka użyć, bo każdy następny cios to jest nasza śmierć. Gdzie jest potek? Albo dwa użyjmy. Dobra, jeden padł. Doświadczenie plus 120. Jest ich tam dużo, dlatego myślę, że fajnie level by było na nich wbić. Dobra, ten już się wycofał. I biegnę dalej. Dobra. To teraz zapiszmy. I popatrzmy tylko z ciekawości, ile do kolejnego levelu zostało. Oj, dużo. Prawie 4000, więc levelu raczej nie wbiję. Chodź tu. Dobra. Levelu raczej nie wbiję, ale trochę na expie. Chyba że ich jest tam aż tak dużo. Około 40 bym ich potrzebował ubić. No mniej niż 40 akurat, ale... Dobra, zapiszmy znowu tutaj. Wiem, to będzie dużo zapisywania, no ale exp się przyda, no damy radę je pokonać. Strategia jest.
Chodźcie. Nie wiem, skąd wyskoczą. Zewsząd wyskoczą. Ciekawe, co te komnaty kryją, jak tyle czarnych goblinów je pilnuje. Dobra, zatrzymały się. Dobra. Kolejny dostał, lecą za mną. Mam nadzieję, że strzał mam jeszcze dużo. Jeszcze nie słyszę. O, zatrzymały się. Mega blisko się zatrzymał. Do lasu nie mogę wbiec, bo tam są potwory. Dobra, zatrzymał się. Dobra. Dobra. Tylko chciałem go trafić, bo widziałem, że ten jeden nie leci, więc go pacłem ino. Dobra. Jeszcze ktoś leci. O, gór. Guru. A! Uciekaj. Nie wiedziałem, że guru tędy chodzą. Dobra, odwróć się. Bij tamtego. Dwa padły. Dobra. Kolejny padł. Zapiszmy sobie teraz grę. Bo nie wiem, co może nas spotkać po drodze. Dziwi mi się, gdzie te guru idą. Tam idą. Dobra, niech se idą. Pewnie idą do kopalni starego obozu. Właśnie. Tam też by trzeba było się wybrać. Tam są pełzacze. A ja też nie wiem, jak jestem na pełzacze. Może też się będzie udało je upolować tak jak te bestie. A żeby cokolwiek zrobić, muszę być silniejszy. Potem zobaczymy, jak jaszczury będą bite. Chociaż jaszczur chyba szybciej dużo podchodzi. Ale z jakieś 5 kolejne było ubitych, jak tam z expem. 15 240, a potrzebujemy 18 tysięcy. Jeszcze niecałe 3000. Powiem wam, że jeszcze może to wbijemy ten level tutaj. 20 siły więcej, ojeju. Mocno byśmy już byli. Jest czarny goblin.
Dobra. Lecą jakieś na mnie? Nie leci. Żaden na mnie nie leci. Tu są najbliżej. Dobra, biegnij! Biegnij! Bo teraz ze wszystkich komnat lecą. Ale kolejny tu był ubity. Zatrzymały się. No. Dobra. A ty biegnij już. Kolejnego ubiliśmy. Dobra. Ten tutaj. Nie! Spadł mi. Dobra. Żeby nie zanudzać, ja to przejdę bez was. A potem <clears throat> tylko odpalę filmik, kiedy <clears throat> będę już w środku. Żeby was nie zanudzać, bo nie wiadomo, ile to będzie jeszcze trwało. Więc za chwilę wracamy z powrotem. A więc witam was ponownie. Pozbyliśmy tych się wszystkich goblinów. Niestety trochę to potrwało, ze względu na to, że skończyły mi się strzały. I musiałem aż lecieć do nowego obozu za tymi strzałami. Przy okazji z wielkimi trudami pokonując tego gościa, co się tak na mnie rzucał. Na początku tylko omijałem. Ale został pokonany. I czysta expa wpadło. Zdobyłem strzały. Jest ich około 160. Po czym wróciłem tutaj i się okazało, że zostały mi dwa gobliny do rozwalenia. To było najlepsze. Rozwaliłem te dwa gobliny, no i tak jak wam obiecałem, pokażę, co jest wewnątrz. Tu widzicie, jeszcze ten czarny goblin jest. To jest jedna z komnat. Bryłki rudy, strzały, zwój, strzała, maczuga, napój, piwo, piwo. Podejdę bliżej. Skrzynia. Otwieraj. O, wytrychy, pełno rudy. Opłacało się nawet już. Uważam, że się opłacało. Jeszcze tu jest jedna skrzynka i jedna komnata z tego co wiem. Co tam mamy? Wytrych, piwo, piwo.
O, jakaś książka. Zobaczymy, co to jest. Bo szczerze nie wiem. Ta starożytna magiczna księga zawiera fragmenty traktujące o wykorzystaniu mocy kamieni ogniskujących. Aha. Ale nie widzę, żebyśmy coś dostali za to, że to przeczytane. No dobra, trudno. Idziemy jeszcze do tej komnaty. Ale tu nic nie ma. Czyli cenne było tylko tam. Dobra. A, wróciliśmy się tutaj. Zostaliśmy trochę expa. Niestety na level nie starczyło. Jeszcze brakuje 1500. Będzie level. Aha, i tamte punkty umiejętności wbiłem w siłę. Dzięki czemu też to mi pozwoliło tamtego gościa szybko pokonać. Ale zanim ruszę znowu na arenę, chciałbym jeszcze trochę misji porobić. Żeby dobić ten level. Trochę popolować. Nie wiem, jak pójdzie z jaszczurami na łukiem. Czy one też sobie odpuszczą jak gobliny. Dobra, no tu jeszcze są pałki. Kije z gwoździami. I tu jeszcze widzę kij z gwoździami. Dobra, to ja bym ruszył na te jaszczury, chociaż ciężko to widzę. Ale spróbujmy. Zapiszmy grę. I wyciągnijmy łuk. Jakiś jaszczur co najbliżej jest. Czekajcie. No może ten. Straciłem już 3 strzały. Dwie. Dobra. Na 3 hity był jaszczur. Ale żeby nie tracić zbędnie HP, uciekajmy. Chyba sobie odpuściły. Dobra. Oj. Mocno mnie trafił. Dobra, odpuścił znowu. Dobra. Jest 80 expa, ten się nie kapnął nic.
Dobra, kolejne 80 expa jest. O, sporo tych cennych rzeczy u nich jest. Pazury, wartość po 15, ładnie. No niby wartość jest po tyle, ale wszyscy skupują taniej. Dobra, tamta jaskinia oczyszczona. Fajka. Gdzie ten jaszczur, co mnie zaatakował? Ciało znikło. Dziwne. Dobra, zapiszmy, bo wiem, że tu coś się jeszcze czai. Coś potężniejszego. Nie wiem, jak sobie z tym poradzę. Śpi. Nie, to jest tu. Oj. Trochę uciekamy, bo nie wiem, jak teraz będzie na wilka. Jeszcze mnie gonią? Tak, goni mnie. Dobra. Jeden padł. Drugi został. Dobra, niech se odpuści, ja go też z łuku czasnę. Dobra. Doświadczenie znowu wpadło. Pozbierajmy te piekielniki. Cofnijmy się jeszcze trochę do tyłu na tamtego. Po tamtego wilka i pozbierać to, co tam jest. Czyli w sumie jesteśmy blisko drogi do... Znaczy blisko drogi, jesteśmy w drodze tak jakby do nowego obozu. O, to aż odnawia 70. Chciałbym tylko coś wypróbować. Jak będziemy z broni białej walczyć z tymi oto jaszczurami. Zapiszmy sobie i się na nie rzucę. A w razie czego potem je wykończę z łuku.
Odsuńmy się trochę, dobra. Dobra. Ej! Zaciął się na mnie, ale dobra, nie będziemy ich z łuku atakować. Po prostu podejdziemy i zniszczymy. Prawie są na hita. To jest fajnie. Fajnie już tak silnym być. O, to się nie... Dobra, padły wszystkie. Dobra. Teraz jeszcze coś zjedzmy. 70, dobra. Zjedz te piekielniki. Zapisz, zapisz. Dobra. I udamy się jeszcze w jedno miejsce. A tu jeszcze piekielnik jest. A nie, gorzki chleb. Jak już jesteśmy przy obozie bractwa, to udamy się pozbierać od tych zbieraczy. Nie wiem, nie pamiętam dokładnie co. Jakiś składnik do wytwarzania czegoś tam u nich. Mam nadzieję, że w nocy, przepraszam, też dam radę to zebrać. Ale dobra, tak już patrząc, za niedługo będzie kolejny level i wbiłbym znów w siłę, bo wtedy na arenie sobie powinienem poradzić bez problemu.
Ludzie zawsze
Tylko zachowaj.
Dobra, przejdźmy. Oj, tam się zabłysło.
Musisz uważać na to, co mówisz przy.
Są bagna, gdzie, oj, spadłem. Którędy tutaj przejść? A tędy chyba se przejdę. Tak, tędy. Tu jest gościu, do którego chciałem iść. I tam też są ludzie, do których bodajże chciałem iść.
Kim jesteś?
Jestem guru z obozu na bagnie. Moi słudzy mówią na mnie Baal Nedbek.
Słudzy? Nie widzę tu żadnej służby.
O, ależ oni są wszędzie. Spójrz na drzewa, jak one tańczą.
Rozumiem. Cóż, chyba pójdę już dalej.
Zaczekaj, mógłbyś pomóc mi przekształcić to bagno w ogromną łąkę pełną kwiatów.
Może zaczniesz beze mnie. Wrócę niedługo. Ten człowiek raczej mi nie pomoże.
<laughs> Koniec. Nie wiem, czy mogę je zbierać.
Przysyła mnie Bal Orun. Mam dostarczyć do obozu zebrane przez was ziele.
Świetnie. Nie będę musiał sam tego dźwigać. Nie zapomnij zajrzeć do Wirana po drugiej stronie bagna, jeśli jeszcze cię tam nie było. W przeciwnym razie dostawa będzie zbyt mała i ktoś mógłby pomyśleć, że sprzedałeś część towaru komuś innemu. <laughs>
Komu niby miałbym sprzedać to ziele?
O, podsunąłem ci niezły pomysł, co?
Nie, powiedz mi komu.
Widzę, że coś knujesz. Posłuchaj, jeśli ten towar nie dotrze do Cor Kaloma, obydwaj wpadniemy w nie lada kłopoty.
Gdybyś
Cóż, znam pewnego człowieka w nowym obozie. Pewnie zainteresowałoby go nasze ziele. Ale gdyby guru złapali cię na gorącym uczynku, rzuciliby cię na pożarcie wężom. Ja o niczym nie wiem, jasne?
Dobra, kto będzie odbiorcą w nowym obozie?
Myślisz, że podam ci imię, a ty ulotnisz się z całym towarem? Tak łatwo ci nie pójdzie. Chcę 50 bryłek rudy zaliczki. Wtedy pogadamy.
Dobra.
50 bryłek to uczciwa cena, proszę bardzo.
Dobra, słuchaj. Facet nazywa się Cyfer. Znajdziesz go pewnie w karczmie na jeziorze. Bądź ostrożny i nie daj się zrobić w konia.
Dobra, zbieram to. Co już tak nad tym bagiennym zielem oddawaj. Hehe. Dobra, to w tym odcinku będzie to wszystko. Trochę poekspiliśmy. W następnym pójdziemy tam dalej, szukać tego jednego gościa. Zobaczymy, gdzie nas przywiedzie. Jeżeli się podobało, nie zapomnijcie dać łapki w górę. A jeżeli chcecie być na bieżąco z filmami, zapraszam do subskrypcji kanału. A teraz trzymcie się i do kolejnego odcinka. Cześć!